Dzień dobry, dziś na portalu wschodni24.pl gościem jest pan Bartłomiej. Przepraszam.
Bartłomiej Scheiner, rolnik z powiatu chełmskiego.
Jest pan rolnikiem. Proszę mi powiedzieć, przed chwilą rozpoczął się, już oficjalnie rozpoczął się strajk. Przeciwko czemu protestujecie?
Przede wszystkim protestujemy przeciwko napływu towarów z Ukrainy rolno-spożywczych, które zdestabilizowały nasz rynek rolny. My, rolnicy, teraz w tym momencie sprzedajemy poniżej kosztów produkcji. Ten proceder trwa już od 2 lat. Z drugiej strony mamy kleszcze z Brukseli, czyli Unia Europejska nakazuje nam ekoschematy, produkowanie ekologiczne, każe nam 4% gruntów ugorować, daje nam wytyczne, wycofuje nam substancje aktywne. A po drugiej stronie granicy na Ukrainie nie są te wszystkie normy przestrzegane i ten towar wjeżdża na nasz rynek i jest traktowany tak samo jak nasz, chociaż nie spełnia tych wszystkich norm. Unia Europejska mówią, że to jest produkowana w Unii Europejskiej żywność najlepszej jakości. To dlaczego zza wschodniej granicy wjeżdża towar, na którym są stosowane środki ochrony roślin, które w Unii już 10-15 lat temu zostały wycofane i tak samo traktujemy te produkty. My mamy dużo większe koszty, ponieważ musimy przestrzegać tych wszystkich wytycznych z Brukseli, natomiast z Ukrainy oni nie mają żadnych wytycznych, dużo niższe koszty produkcji i jak my mamy z nimi konkurować?
Jak długo chcecie tu protestować?
Protest jest zgłoszony na miesiąc czasu, ale jak będzie trzeba, to będziemy dalej. Rolnicy są już tak zdeterminowani, że to pozostała ostatnia deska ratunku, żeby wziąć w swoje ręce tą granicę i po prostu fizycznie ją zablokować, żeby te towary nie napływały na nasz rynek.
Mówimy tutaj również o oddolnej inicjatywie rolników, która obejmuje całą Europę tak naprawdę, bo to nie są tylko protesty w Polsce.
Zgadza się, czy rolnicy w Niemczech, czy we Francji również walczą przeciwko tym ekoschematom, przeciwko rolnictwu zielonemu, które, no nie wiem, kto to wymyślił, to nie jest ekologiczne rolnictwo, to jest ekoterroryzm dla rolników.
No właśnie, powiedzmy chwilę, porozmawiajmy na temat tego, czym jest ta zielona dyrektywa, o której tyle się mówi, przeciwko której tak de facto dziś rozpoczęliście swój protest.
Należy tutaj podkreślić, że no nie wszystkie te dyrektywy, które Unia Europejska nam narzuca, są złe, ale między innymi to ugórowanie, wyrzucenie 4% powierzchni w ugór, następnie mówi się o 400-500 tysiącach hektarów, żeby zalać, to po prostu wyrzucają nam setki tysięcy hektarów z produkcji rolnej, która dla rolników każdy hektar jest bardzo ważny. Przy tak niskich kosztach opłacalności każdy hektar dla rolnika jest ważny, żeby to gospodarstwo utrzymać. Z kolei jeszcze mówimy tutaj o substancjach aktywnych, które wycofują, mówią, że one są rakotwórcze, to dlaczego w Ukrainie one są stosowane i ten produkt trafia na rynek europejski?
Jak pan myśli, czy uda się z tym skutecznie zawalczyć wam, tutaj polskim rolnikom?
Patrząc po Francuzach, po Niemcach, jakie mają jakie protesty, jak to u nich wygląda. Mam nadzieję, że ktoś pójdzie wreszcie po rozum, otrzeźwieje i zacznie inaczej patrzeć na to rolnictwo. Rolnictwo to jest ciężki kawał chleba, to jest ciężka praca A te przepisy niestety ludzie z biurka nam wymyślili. Jest dużo takich przepisów, które jeden wzajemnie drugiego wyklucza. Na przykład my na Chełmszczyźnie gospodarujemy na ciężkich glebach. Mówimy tutaj, że na przykład orki nie wolno robić, czy orkę pomiędzy plony o zimę trzeba utrzymywać do 15 lutego, a na tych ziemiach na wiosnę orki się nie da przeprowadzić, czy różnych upraw, bo to są ciężkie, zlewne ziemie.
Jeżeli ten protest w przeciągu miesiąca nie przyniesie spodziewanych rezultatów, co dalej?
Jesteśmy zdeterminowani, na pewno będziemy zaostrzali protest. Ja tylko mam nadzieję, że wreszcie ktoś usłyszy ten głos rolników, ludzi, którzy dbają o bezpieczeństwo żywnościowe kraju, Europy i świata i pójdzie po rozum do głowy.
Czy dzisiaj będziecie przepuszczać kierowców tutaj do granicy?
Jeden na godzinę, po to, żeby tylko jakaś przepustowość była zachowana. A jeżeli będzie trzeba, no to fizycznie zablokujemy całkowicie tą granicę.
Ale mówimy o tirach.
O tirach, tak, to jest tylko przejście towarowe, tutaj osobówki nie jeżdżą. Autokary przypuszczamy, jadą bez żadnej kolejki, nie chcemy zwykłym ludziom, że tak powiem, utrudniać życia.
Pogoda nie sprzyja dzisiaj temu protestowi. Pada śnieg, zimno, mokro, nieprzyjemnie, no ale panowie, zdaje się, swoje robicie i robić będziecie.
No tak, Solidarność Pracownicza podjęła na szczeblu sekretariatu przemysłu spożywczego wczoraj decyzję o poparciu postulatów rolników, głównie tutaj Solidarności Rolników, tutaj z którą współpracujemy, ale całego środowiska rolniczego, gdyż to, co się dzieje w tej chwili w związku z tym importem do Polski produktów spożywczych, zboża i innych, spowoduje, że nasze zakłady pracy mogą ulec nawet likwidacji, będą w trudnej sytuacji. My nie jesteśmy w stanie dziś na przykładzie cukrowni, powiem, wyprodukować cukru po 90 groszy, płacąc rolnikom po 250 zł za tonę buraka. I w związku z tym musimy wspólnie tutaj podjąć takie akcje, które zmuszą rząd do tego, aby ograniczyć ten import, bo to de facto później odbije się i na Ukrainie, bo my Ukrainie bardzo pomogliśmy jako państwo, jako Związek Solidarność, jako społeczeństwo, bo mieliśmy jakieś środki. Natomiast gdy nasze zakłady będą padać, nie będą odprowadzać podatków do państwa, to nas nie będzie stać na zbrojenia, na inne rzeczy i również na pomoc Ukrainie. Polska wchodziła do Unii Europejskiej, to musiała spełnić szereg warunków, właśnie między innymi związane właśnie z tymi właśnie obrotem rolno-spożywczym i tak dalej, czego Ukraina dzisiaj nie spełnia i Ukrainie się pozwala, że tak powiem, beztrosko handlować na naszym rynku, Jeszcze raz podkreślę, te pieniądze, które zarabiają te Ukraińcy na ukraińskim zbożu, cukrze i tak dalej, nie płyną do Ukrainy. To jest największy problem. Gdyby te pieniądze szły na Ukrainę, to można by jeszcze jakoś rozmawiać, ale te pieniądze wypływają i tam do tych agroholdingów potężnych, które wyprowadzają do rajów podatkowych, do różnych, prawda, te pieniądze. To jest najgorsze i Ukraińcy też powinni to zrozumieć. Tylko że tam prawdopodobnie wszechogarniająca korupcja jest tak potężna, że tam już chyba nikt nie potrafi nad tym zapanować, a wojna spowodowała, że ona chyba jeszcze bardziej się pogłębiła. Jest to wspólna sprawa, tu związek jest po to, żeby ludzi bronić, żeby działać w ich imieniu, więc chcemy tu wspierać to wszystko, co tu się dzieje.